Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich graczy komputerowych oraz nie graczy komputerowych, którzy sobie chcą poglądać, jak ktoś inny gra w grę komputerową. A mam nadzieję, że nie jest chociaż tak bardzo wiatraka, który stoi z mojej lewej, ale z jakiegoś powodu coś mi się stało niedobrego. Yy, znaczy niedobrego, może i dobrego. U- ubrałem się dla was w koszulę yy, i gramy sobie quick playa. Więc może ja zamiast zawodzić, to jednak coś bym pograł. Co wy na to? Rzućmy mi tam gruzy. Gówno, tam nikogo nie ma. Ktoś coś góra? Może tak być, szczerze mówiąc. Ktoś, ale z drugiej strony tutaj już ram wyjęli, więc może tu nie być nikogo. Dobra, to nie był najlepszy pomysł, wiecie? Bo ja mogę kogoś ze swoich zabić. Może i... O! Dobra, ale teraz mogę przynajmniej na spokojnie <laughs> skończyć gadać. E, mam nadzieję, że nie będzie aż tak bardzo słychać wiatraka, który jest po mojej lewej, aczkolwiek no bez niego generalnie to bym nie wysiedział. E, zachciało mi się w koszulę ubrać dla was na nagranie, więc jest mi dość gorąco przy tych lampach w niej. Bo jednak cały czas mamy lato, a ja się ubrałem w długi czarny rękaw, nie? Także mogło nie być najbardziej rozsądne posunięcie na świecie. Tu jest ta finka, tu jest ten Deimos. Niech oni coś postrzelają, co? Ja nie postrzelałem, to chociaż im tego życia. Nie, ten, ten fuse był złym pomysłem. Blitza powinienem wziąć, to byłby dużo lepszy pomysł.
One friendly operator remaining.
Zabiła. Okej. Dawaj, Finetka, dawaj.
We have been eliminated.
Niestety nie udało się, ale następna runda pójdzie lepiej. Akcja jest tego rodzaju, że teraz wszedłem dokładnie tak samo jak wcześniej, to cały mój team wszedł inną drogą. Trochę nie wiem, czego się spodziewać. Może powinienem iść z resztą teamu, prawdopodobnie powinienem. Ale to zróbmy chociaż taki myk, że ja sobie... Daj drona, daj drona, daj drona. Że ja sobie przedronuję.
Stop securing the container.
Zobaczę, czy tu nikogo nie ma. Jeżeli tu faktycznie nikogo nie będzie, to...
Secure the room. Protect the bio container.
Okej. Dobra. Lecimy na pałę, nie ma, że boli. Co złego się może wydarzyć? Kurde, tu jest zreinforsowane. Didn't expect that.
Nie wiem, czy to tak działa, szczerze mówiąc. Jest jaka... Chodź tu, frajerzyno.
Secure the container. Op four last stop standing.
Serio? Tu był kapkan! Last one was up downstairs, yeah, great guys.
Op four eliminated.
Idę postawić najbardziej randomowe kapki na świecie, które wpadnie każdy, kto nie będzie patrzył pod nogi, czyli generalnie mam nadzieję, że każdy. Dobra, elo. No i spierdzielił. Kurde, ile was?
Ten seconds remaining.
dziesięć sekund zostało jak gówno, co postawiłem przez te walone drony.
Five seconds.
Nienawidzę swojego życia. Nie no, no jeszcze nie jest takie złe. Ale jakby co to kurde beleątko ma być, no.
Op four has located the biohazard container.
Tu może ktoś wlezie, nikt tu nie wlezie. Ja wiem, że nikt tu nie wlezie, ale trudno. Mam dwie kapki jeszcze, które mogę sobie w dupy wsadzić, szczerze mówiąc. Bo nie mam gdzie ich postawić i nie mam czasu, żeby je postawić. Tu jeszcze mogę dać. Ty, ja sprawdźmy tę kamerę tu po długiej. Gdzieś coś wychrzanili, ale
Someone exposed you.
ciężko mi stwierdzić, gdzie jeszcze Jackal mnie oznacza, więc szczerze to ja bym se wrócił. Ja bym se wrócił i popatrzył na kamery. Dwóch dzbanów tu jest. Kapkan Jackal is upstairs. No co ty. Dobra, ej, a zróbmy tak.
Fifteen seconds.
Dobra, nie, nie do końca się tego spodziewał.
Ten seconds to go. Op four is securing the container. One friendly remaining.
Behind counter.
They've ceased attempting to secure the container.
Gdzie ty kurde jesteś? Fuck!
Oh my god.
Szczerze mówiąc, to nieźle się bawimy, bo wszędzie jest kurde open. Wszystko. Znaczy, no może nie wszystko wszędzie, ale prawie wszystko, prawie wszędzie. Wszyscy tam walą spawn piki. Generalnie to między rundami zostałem oskarżony o to, że jestem ponoć nerwowy, ponieważ za dużo się ruszam. Co nie jest niemożliwe, szczerze mówiąc, jak na realia gry, jaką jest Rainbow Six Siege.
Ale yy, co nie zmienia faktu, że ja miałem klacza w poprzedniej rundzie, a nie chłopaki, także, także no, nie wyzywajcie ludzi, jak się pierwsi wywalicie. Dobra, wiem przynajmniej, że tu jest ta...
Op four, last operator standing.
A, widzicie?
Op four eliminated.
Czasami opłaca się być nerwowym.
Successful.
dwa dwa mamy. Jedyny problem, jaki mam do tej lokacji, jest taki, że ktoś może mi skoczyć przez to okno na pysk i mnie zarąbać. No ale mam szczerą nadzieję, że nic takiego się nie wydarzy. Dlaczego mi dronka, kurde, zabrało? Znaczy ja wiem dlaczego, ale teraz mi jeszcze zabrało broń. Niesamowita sprawa, niesamowita sprawa. Tu jest le... Pierdzielaj. Kumpel. trzy na cztery mamy. Weź tu, kurde, mordo, przebiegnij se, co? Ciekawą rotację złapał ten flash, nie będę ukrywał. No raczej pograne, raczej, raczej po gierce, szczerze mówiąc. Raczej po gierce, z tego co widzę. Tutaj mogę zrobić wielkie open. I to jest chyba ostatnia nadzieja nasza.
Down to one friendly.
Fuck! Nara! Tu nie ma dziury. Na schodach łepek mu tylko wystawał. Nie, niesamowite. Jednak nie opłaca się być nerwowym w tej grze. Zwał jak zwał, dobra. Zapraszam do kolejnych odcinków, zarówno jak i do poprzednich. Mam nadzieję, że trochę lepszych. Zostawcie jakiegoś suba, zostawcie lajka, trzymajcie się generalnie, zostawcie jakiś ślad po sobie. Trzymajcie się do następnego. Cześć!